Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.
Profesor Agnieszka Mastalerz-Migas, konsultant krajowy w dziedzinie medycyny rodzinnej, jest naszym gościem, ostatnim już gościem w poranku Siódma9. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
Sezon infekcyjny trwa w najlepsze. Czy jest coś, pani profesor, co możemy dla siebie zrobić, by przed tymi chorobami się uchronić?
Możemy bardzo dużo i to są z jednej strony takie oczywiste zalecenia, dosyć ogólne, a z drugiej bardzo ważne. Niby wszyscy to wiemy, że ten sezon infekcyjny to jest taki test dla naszego układu immunologicznego i odporności i że powinniśmy się wysypiać, dobrze odżywiać, jeść warzywa, owoce, żeby dostarczać witamin, no ale nie wszyscy to robimy, ale myślę, że zawsze warto powtórzyć. Natomiast pamiętajmy też, że jeśli mamy jakieś problemy zdrowotne, mamy trochę gorszą odporność, to w tym sezonie infekcyjnym powinniśmy ograniczyć bywanie w takich dużych skupiskach ludzkich, po prostu ograniczyć te miejsca, gdzie przewija się dużo ludzi, bo to ograniczenie kontaktu też będzie korzystnie wpływało na to, że nie będziemy mieć tyle kontaktu z osobami, które mogą być już potencjalnie chore i w takich miejscach się znajdą.
Mówi pani o spożywaniu większej ilości warzyw i owoców, ale wiemy doskonale, że z pożywieniem trudno jest właśnie dostarczyć tych wszystkich niezbędnych składników. Jeśli suplementacja, pani profesor, to jaka, czym, w jaki sposób?
Najważniejszą witaminą, o której musimy pamiętać przez cały rok, ale w sezonie infekcyjnym i zimą zwłaszcza, jest witamina D. Dlatego, że ona bardzo poprawia działanie naszego układu immunologicznego i powinniśmy ją codziennie zażywać w dawce zależnej przede wszystkim od wieku, dlatego że dla starszych osób to będzie najczęściej 4000 jednostek, dla przeciętnej osoby dorosłej to jest 2000 jednostek i powinniśmy te standardowe dawki po prostu codziennie zażywać, bo ta witamina rzeczywiście wpływa na naszą odporność.
Na co w tym momencie chorujemy najczęściej? Bo ja pamiętam jeszcze kilka tygodni temu właśnie na antenie naszego poranka Siódma9 rozmawiałam o tym właśnie z przedstawicielem, no i był to krztusiec, z przedstawicielem oczywiście tego sektora medycznego, to miałam na myśli.
W tej chwili mamy taki miks różnych chorób. Dominują choroby wirusowe. Oczywiście krztuśca mamy dużo, dlatego że od ubiegłego roku, można powiedzieć, trwa epidemia krztuśca, dlatego że w poprzednich latach notowaliśmy między 1000 a 2000 przypadków zachorowań, oczywiście zdiagnozowanych w skali roku. Natomiast w ubiegłym roku tych przypadków było ponad 32 tysiące.
I w tym roku ta epidemia trwa. Natomiast krztusiec i tak nie przebije nam tych najczęstszych chorób wirusowych, czyli różnych wirusów, które wywołują infekcje przeziębieniowe. Pamiętajmy też, że mamy styczeń, także będzie nam się już rozkręcać grypa, będzie jej na pewno coraz więcej, już się pojawiają przypadki. Mamy też cały czas oczywiście przypadki COVID, mamy zakażenia RSV, ja mówię o tych, które możemy zdiagnozować, bo mamy w podstawowej opiece zdrowotnej szybkie testy, ale pamiętajmy, że wirusów, które wywołują zakażenia dróg oddechowych, jest ponad setka i my wielu nie zdiagnozujemy, nie będziemy wiedzieć, jaki wirus konkretnie nas zaatakował, ale po objawach wiemy, że to jest infekcja wirusowa, nie bakteryjna i te infekcje dominują.
Ostatnio słyszałam, że coraz częściej dopada nas także zapalenie płuc.
Zapalenie płuc jest już jednostką chorobową, która może mieć różną przyczynę, czyli może ją wywołać wirus. Najczęściej zapalenia płuc są wywołane przez bakterie i one rzeczywiście występują. Wspomniała Pani o krztuścu. Jednym z najczęstszych powikłań krztuśca jest właśnie zapalenie płuc, które może być już zapaleniem wywołanym przez na przykład pneumokoka, czyli już inną bakterię, która będzie powodowała tak zwane nadkażenie, czyli jesteśmy chorzy na jedną chorobę, a potem dochodzi nam jakby kolejna. I rzeczywiście zapalenia płuc zdarzają się, one są szczególnie groźne dla tych osób starszych, dlatego też warto się szczepić przeciwko pneumokokom, który jest najczęstszym patogenem wywołującym właśnie zapalenie płuc. Pamiętajmy o tym, ponad połowa przypadków to są zapalenia pneumokokowe. Mamy szczepienia i możemy się zabezpieczyć i wtedy oczywiście nie eliminujemy całkowicie tego ryzyka, ale je zmniejszamy.
Są także antybiotyki. Temat bardzo kontrowersyjny. No właśnie, ich powinniśmy unikać. Spożywamy ich zbyt dużo, przyjmujemy zbyt dużo?
Zdecydowanie Polska jest w czołówce europejskiej takiego nadmiernego zużycia antybiotyków. Spożywamy ich za dużo i niepotrzebnie, w takich nieprawidłowych wskazaniach, dlatego że antybiotyki są bardzo potrzebne i to jest bardzo dobra broń przeciwko bakteriom. Natomiast u nas bardzo często dochodzi do stosowania takiego nadmiernego, kiedy mamy jeszcze infekcję wirusową, a ten antybiotyk wtedy nie pomaga, bo antybiotyk nie działa na wirusy. Mało tego, trzeba pamiętać o tym, że jak włączamy antybiotyk za wcześnie, czyli kiedy jeszcze mamy infekcję wirusową, to szkodzimy organizmowi, dlatego że mamy naturalną florę bakteryjną w każdej prawie części ciała, w drogach oddechowych tej flory jest dużo. To są dobre bakterie, które pomagają nam chronić nasze drogi oddechowe przed wtargnięciem chociażby wirusów. Natomiast kiedy za wcześnie włączamy antybiotyk, to tę florę niszczymy.
Czyli otwieramy drzwi szeroko i wtedy ten wirus wywołuje nasilone objawy, a potem łatwiej rozwija się nadkażenie bakteryjne już tymi złymi bakteriami, bo jesteśmy bezbronni. Więc chciałabym zaapelować, żebyśmy nie sięgali za wcześnie po antybiotyk. On będzie do zastosowania u tych osób, które rozwiną nadkażenie bakteryjne, właśnie wspomniane zapalenie płuc, czy inne bakteryjne powikłania, zapalenie ucha środkowego. Mamy zapalenia gardła, takie jak angina, gdzie też musimy zastosować antybiotyk, bakteryjne zapalenia zatok. Tutaj już lekarz musi zadecydować. Natomiast nie sięgajmy, nie stosujmy też takiej zasady, że na przykład zostały nam 2-3 tabletki po poprzedniej infekcji, a to zacznę, potem pójdę do lekarza, to on mi już pewnie przepisze kolejne opakowanie, bo to jest takie niestety, dlatego o tym wspominam, bo wiem, że to jest bardzo częsta praktyka, to jest bardzo niedobra praktyka, bo po prostu szkodzimy własnemu organizmowi.
A to bardzo częste, bardzo częsta praktyka.
To nie jest obojętne dla naszego organizmu.
Nasza, tak. Właśnie przez to, że tak często spożywamy te antybiotyki, nasza odporność spada?
No tak jak powiedziałam, to jest nie tyle bezpośrednie takie przełożenie na odporność, ile to jest takie wyjałowienie organizmu, czyli niszczymy swoją naturalną florę bakteryjną, bo w naszym nosie, gardle, oskrzelach, przewodzie pokarmowym są bakterie. To są dobre bakterie, które stanowią taki nasz mikrobiom, tak zwany naturalna flora bakteryjna jest ochroną naszego organizmu i w pewnym sensie to jest też element układu odpornościowego. Jeśli my stosujemy antybiotyk często, niepotrzebnie albo zaczynamy go stosować, przerywamy, to niestety każda tabletka antybiotyku tę florę niszczy. Ona się potem bardzo długo odbudowuje. Nie wiem, czy słuchacze wiedzą, że tygodniowy kurs antybiotykoterapii to jest 3-6 miesięcy odbudowywania się mikrobiomu jelitowego.
Właśnie, tak. I tutaj o to chciałam zapytać właśnie.
To jest bardzo długi czas na regenerację tych bakterii. Więc antybiotyk tylko z rozwagą, tylko z głową.
I o tym właśnie chciałam zapytać, bo ostatnio słyszałam i to dość często pojawia się coraz częściej w przestrzeni medialnej, że potrzebujemy 6 miesięcy, żeby właśnie, tak jak pani powiedziała, odbudować ten swój organizm, florę właśnie po takiej antybiotykoterapii. Jak zatem zregenerować organizm po takiej kuracji?
To jest bardzo trudne pytanie, dlatego że z jednej strony mamy bardzo dużo preparatów, tak zwanych probiotyków łączonych, probiotyków z prebiotykami, ale przez to, że jest ich bardzo dużo, to też nie zawsze potrafimy wybrać taki dobry preparat, który zawiera i dużo tych kultur i jest lekiem, a nie suplementem diety, bo tutaj też podkreślam, jest to duża różnica. Lek jest zawsze badany klinicznie, suplement diety nie, więc w suplemencie nie do końca wiemy, co się zawiera.
Więc tutaj trzeba wybierać mądrze, no i trzeba stosować probiotyki, trzeba się znowu dobrze odżywiać, tak żeby ta flora bakteryjna nam po prostu wracała do normy. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że to się nie zadzieje w tydzień czy dwa, bo to musi też być taka naturalna odbudowa. Natomiast pamiętajmy, że właśnie jeśli mówimy o niepotrzebnej antybiotykoterapii, to stosując antybiotyki o szerokim spektrum, czyli pacjenci często mówią silne, my wiemy, że nie ma antybiotyków silnych i słabych, tylko są antybiotyki o węższym, szerszym spektrum, czyli szerokie spektrum to takie, które wybija wszystko, to niestety ta odbudowa będzie trwała długo, a może też być przewlekłe powikłanie, jak chociażby biegunka przewlekła, która z kolei znowu będzie wymagała leczenia, czyli z jednej choroby wchodzimy w kolejną.
Więc najlepiej po prostu nie chorować i niech ten 2025 rok właśnie taki będzie.
<laughs>
Tego chyba wszystkim życzymy.
Ja zawsze wszystkim życzę dużo zdrowia i sobie też, bo to jest taki truizm, natomiast to jest bardzo ważne i myślę, że każdy zaczyna cenić zdrowie dopiero wtedy, kiedy zachoruje, zwłaszcza poważnie, i dopiero wtedy docenia, jak ważne jest to życzenie, żebyśmy byli zdrowi. I tego wszystkim słuchaczom życzę.
I to wszystko od pani profesor Agnieszki Mastalerz-Migas. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, życzę wszystkim miłego dnia.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.